Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Chrystus mówi, jak będą nas nienawidzieć, a to chyba z powodu tego, że będziemy blisko Boga, wydawać będą nas bracia, krewni, przyjaciele, o śmierć przyprawią. Z powodu imienia Chrystusa będziemy w nienawiści, ale Chrystus mówi, włos wam z głowy nie spadnie, przez wytrwałość ocalicie swoje życie. A więc chciejmy żyć zgodnie z przykazaniami, chciejmy głosić prawdę, nie bójmy się tego, że będą nas wlec przed sądy, do więzień. Chrystus nas ocali.